Dzień dobry, z tej strony Cupcake. Trochę głupio mi przechodzić z... No i kot mnie już zaczepia, nie zwracajmy na niego uwagi. Robię wszystko, żeby mu nie świecić, żeby nie było. Głupio mi przechodzić z inną niż poważniejszą produkcją, jednak nie jest to możliwe, a to jest dosyć ważna sprawa. Postaram się wytłumaczyć tak sensownie, że mam chaos na głowie i nagrywam to chyba ostatni raz, więc w wielkim skrócie w opisie macie link do zbiórki. Kto mnie obserwuje na Instagramie, widział, że zaspamowałam tym każde moje możliwe konto. A więc przechodzę to też i byłabym bardzo, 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 bardzo wdzięczna Wam, jeśli byście chociaż zobaczyli w ten link, zobaczyli tę zbiórkę. Jeśli macie oczywiście taką możliwość dorzucenia kilka groszy, jeśli nie, wiadomo, nie każdy ma taką możliwość, nie każdy ma też chęci, to też jest okej, to też jest w porządku i to też jest zrozumiałe. Bądź jeśli byście udostępnili tą zbiórkę, bo to też jest ogromna już pomoc, też pewnie to zobaczy więcej osób. Zbiórka dotyczy jednego z rodziców dosyć ważnej dla mnie osoby i <laughs> chyba mi się głos lekko zmienił. No i tutaj, że nadal ta osoba się dla mnie liczy, to czuję się w obowiązku, żeby zrobić wszystko, co tylko mogę, żeby tutaj w tej sytuacji pomóc. Postaram się to w przyszłości wynagrodzić, jeśli, nie wiem, jakimś fajnym filmem, czy będę miała jakąkolwiek inną możliwość, postaram się wynagrodzić tą pomoc. Nie wiem, co mogę powiedzieć więcej, więc <laughs> po prostu do zobaczenia w przyszłości i dziękuję po raz setny.